Dobra, to idziemy na strzelnicę postrzelać z łuku i widzimy wroga. To Fobożol. Więc próbujemy go zabić. Jak widać, Fobo nie daje za wygraną i walczy. Jak będzie widać, Fobo ma cztery życia. A ja jedno, ale Fobo mnie nie zabije, tylko oszkodzi, hech. Strzelamy jak czterdziestu rozbojników, Janosik, i sześć opancerni i pies szarik i szalik i rękawiczki. Nudzę się. Włączę jakąś mozę. Poczekajcie.
My jesteśmy krasnoludki.
Ja cierpię dole, to nie to. To jest ta moza. Słuchajcie.
Mam bawoła głos i garbaty nos, zblazowaną twarz, spodnie w dzwon, pod paznokciem brud. Jestem królem dróg i mam krótszą nogę.
Podobało się, no nie? To se jeszcze postrzelamy. Fobo cioto, zabij mnie w końcu. Ty słaby oszo. To jest mozakol. Na wesele wiejskie.
Na trawniku, ale przy śmietniku leży żaba z Mozambiku. Piękne usta, ładny brzuszek, krągłe udka. O Boże, i gały ma jak ja, myślę sobie. Jesteś słaba i w płacz, i w płacz. A w myślach skończ się mazać reani, mój płaza przy nim bądź, a przy nim bądź. I dmucham usta, usta, żabka pełna, pusta, trzeba dąć, trzeba dąć.
Jestem żabą, ale z Mozambiku. Wypoczywam, ale nagle coś dopadło mnie, jakiś frajer.
Się nachyla, to gwałt, to gwałt. A w myślach chodź, koteczku, dmuchaj po troszeczku, przy mnie bądź. Ach, przy mnie bądź. A teraz chodź tu do mnie i rozepnij spodnie, przestań dąć. No przestań dąć.
Leż zaufaj mi, bo wiesz, pomo.
No to chyba koniec. Bye bye bye.